Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim ludziska, z tej strony LaMpKa, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa z serii Od zera do milionera, czy od zera, od farmera do milionera, jakoś tak. Dzisiaj sobie zbronujemy pola po, y, pszenicy. To znaczy ja zbronuję, bo gruby kończy tam ten nasz piękny kontrakt.
Dokładnie.
Zobaczymy, jak tam ujdzie. Jeździ. Bizona wróciliśmy z Bizonem na gospodarkę, a jako iż, że on sam będzie tutaj robił, to sobie pojedzie klasem, bo czemu nie?
Dokładnie.
Mamy już, e, ile procent na tym, tym kontrakcie? dwadzieścia cztery, więc za dużo się nie zmieniło. Dzisiaj też raczej tego nie skończymy, ale na następny odcinek raczej już na pewno będzie to zrobione. Ja sobie polecę dzisiaj takim oto zestawem sześćdziesiąt plus brony, więc sobie wsiadamy, cofamy, no i jedziemy bronować pole. Potem oczywiście wapnem damy, żeby już były lepsze te pola. Chociaż na tym polu było wapno w tamtym sezonie, ale to tylko na tym.
Było, było, było.
A teraz postaramy się dać na wszystkie. Ciekawie, czy nam starczy. Ale powinno, dużo mamy tych worków z wapnem, więc powinno starczyć.
Jak nie, to się dokupi. Jak coś, to się dokupi już.
O, tylko ciekawie, czy będzie hajs, jak my sobie kupimy ten nowy ciągnik.
Zobaczy się. No tam drogę nie są wapna chyba.
No, chyba tysiąc za jeden worek taki.
Mm, mm.
Będzie trzeba zobaczyć w sklepie. Ale to jak już będziemy potrzebować tego naprawdę. Coś sześćdziesiątka mi nie chce jechać.
Turbina słaba.
Nie, bieg, biegami się bawię i nie chcę jechać. Raz piątkę, raz czwórkę.
Mhm.
Wykręcimy sobie.
Bo jak się tak dalej, to skrzynia biegów nam zepsujesz i będziesz naprawiał.
Słuchaj, nie takie rzeczy się robiło.
Mm.
Tutaj już.
Tak zrobiłem, że Simpson mi nie działa.
Simpsona dalej nie znalazłeś, więc co ty gadasz?
No ale jechałem nim jakoś. A, posklejałem, poklejałem, musiałem skleić go na klej, bo ty tak nadajesz się do tego mechanika jak a, smart, do smartotaczki.
No to dojechałeś na osiekę, dojechałeś, więc o co ci chodzi?
Dobra, dojechałem, ale z powrotem już nie dojechałem, bo nie wiem, gdzie on stoi. Gdzieś rzuciłem do, do rogu i nie mogę go znaleźć.
To w końcu go ktoś ukradł, czy do rowu rzuciłeś?
To i to.
Ty co chwilę zmieniasz te swoje.
Bo to było tak, że wziąłem go do rowu, wrzuciłem. Na drugi dzień pojechałem i go nie ma. No to chyba ukradli, tak?
No to pewnie ta, no to na policję zgłoś.
Co? Kapuś.
No, jednak Simpson, jak ty ze, się ze swoją lubą widujesz z osieki?
Eee, na FaceTime. FaceTime.
A,
No, się ma takie rzeczy.
jak ty telefonu nie masz?
Jak nie? A ten, a ta Nokia?
I na Noki!
No.
O, to kurde.
Ale dotykowa, dotykowa Nokia.
No, to chyba, że.
No. Na bogato.
No, no, no.
Ty nigdy takiej nie będziesz miał.
No bo ja w Nokię nie inwestuję, co ty?
A co ty masz za telefon niby tutaj?
Motorola.
<laughs> To BlackBerry, kurwa. <laughs> BlackBerry.
<laughs> Blackberry, no dokładnie.
<laughs> No.
O, w dzwonach biją. dwunasta godzina.
Pewnie biją.
Serio, biją.
Nie słyszę. Za głośny kombajn.
Ja słyszę. No, niby nowy, a taki głośny, kurde.
Tak zawsze jest. Tak zawsze się mówi. Nówka funkiel, a gówno robi.
No, dokładnie. Na ściągni też będzie tylko stał, zaprezentowany, żeby sąsiedzi widzieli, kurde, jaką maszynę mamy.
Dokładnie.
No patrz, co jest z tą skrzynią biegów do jasnego pana. Nie wytrzymię, nie wytrzymię.
Bo ty nie umiesz zmieniać biegów, tam trzeba mocno szarpnąć.
Ta, mocno szarpnąć, jak mi lata w to i w tamtą. Raz mi piątka wejdzie, raz czwórka.
Nie. Skrzynia biegów słaba.
Nie chcę jechać w ogóle. Tak y, z początku filmu to napiszcie w komentarzu mm, gruby robi w polu, <laughs>
Nie, no elegancko.
a przypnę wam serduszko i dam lajka w górę. Bo widziałem, że ostatnio zadziałało to. To oczywiście w tym filmie też musi być. Więc pamiętajcie, gruby robi w polu, hashtag i przypnę wam serduszko.
Dokładnie. Dokładnie.
Co nie gruby?
Co nie?
No tak.
Co nie?
No.
No.
Tak.
Tak.
Dokładnie. No my to się dogadać umiemy.
Nie wiem. Ja pijany jesteś.
Nie wiem, co ty? To nie ja robię cały czas nawalony. Nowym klasem teraz.
Dobra, weź.
Boję się, że zepsuję, kurde, czajcie. Dałem mu se, dałem mu se pojeździć.
Chuj z tym klas.
No musimy coś zarobić z, te, z tego kontraktu, a nie.
Pojeźdź.
Ty rozwalisz.
Tam więcej to będzie szkod, <laughs> więcej uszkodzenia będzie niż hajsu.
Właśnie, żeby tak nie było. Żeby klas był cały.
Będzie. Eee, nie nasz. Pa-, paliwo firmowe to więc.
No, już pewnie pojechałeś na osiekę, <laughs> jak mnie nie było. Pokazać, czym się teraz...
Klasem, klasem, klasem.
No ta! No czym się teraz wozić, pokazać.
Nie no, Waltro se pojechałem. A co?
A, chyba, że
Wziąłem ją na siedzenie. Na siedzenie ją wziąłem jako kierowca.
ta przejechała się.
Na kolanach mi siedziała. Przyjechała się na moich kolanach. Powiedziała, że super, super ciągnik.
Ta. No.
Ale ja jej nie powiedziałem, że to jest wypożyczony, tylko że to mój, kupy, kupiony, kupiłem sobie.
Ta, ciekawe za co.
Za swoje pieniądze. Za swoje pieniądze. Bo od ciebie to nigdy nie dostanę pieniędzy.
To skoro tyle masz pieniędzy, to byś się złożył może na jakiś ciągnik lepszy, co?
A po co? Ja mam swój, to mam swój.
No żeby... Ta, czterdziestkę.
Ja mam Waltrę, ty... Ja mam Waltrę, ty nie?
Ta, czterdziestkę masz raczej, a nie Waltrę jakąś.
Nie musiałeś tego mówić, tak?
A co? Będzie widziała?
Bo co? No tak.
Ta, na pewno.
No tak. No to mówię ci.
No dobra, dobra.
Się śmiej. Dojadę cię z gangiem. I zobaczymy.
Ta, ciekawe jak.
Z gangiem Rodrigueza. A co?
Ta, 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 ta.
Tylko mu masz mówić nie bij mnie.
Nie bij mnie!
Nie bij mnie, jestem w gangu Rodrigueza.
Nie bij mnie, jestem z gangu Rodrigueza!
Dokładnie.
Ta. Lecimy sobie na następne pole. Tutaj przy domu już skończyłem. Teraz jedziemy na pole tam, gdzie był rzepak.
Dżepak.
Czyli blisko grubego, tam gdzie robi.
O nie, o nie.
No, będę widział, jak odwalasz manianę. Zamiast robić, to pewnie siedzisz, nic nie robisz.
Nie. No ta, na pewno.
No, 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 ja wiem, jak ty już tam... Ja cię znam, ja wiem.
Ja też cię znam. I co teraz? Się znamy.
No i się znamy.
Się znamy.
To się znamy.
To się znaj.
No to się znaj.
No i elegancko.
Ty się na niczym nie znasz.
Tak samo jak ty.
No ja umiem jeździć e, Kombajnem.
Ja umiem jeździć Simpsonem, rozwalonym.
Ta, ty umiesz dobrze pić. <laughs>
Też. A co?
Chociaż nie wiem, czy to takie dobre.
No co, to pasja jest i hobby w jednym.
<laughs> Hobby, kurde.
Pasja, hobby w jednym, zobaczysz.
Ta, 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 dokładnie. No i jesteśmy na kolejnym polu.
No tak.
Jakoś szybko idzie. No ale to tylko bronowanie, to ile tu roboty jest.
No tak.
To nie koszenie.
Nie. Koszenie dłuższe jest dokładnie.
I to takiego pola. Jednym kombajnem.
No to szybko jest.
Szybko będziesz robił dwa tygodnie to pewnie.
No na pewno.
No ta, na pewno.
No też byłeś taki mądry.
No.
No mam nadzieję.
Nie bij mnie z gangu Rodrigueza.
Weź. Garnij się.
Weź, weź.
Weź.
Nie pytaj.
Weź się zamknij.
Aha.
Aha.
Aha. Dobra, to ty prowadź odcinek, proszę bardzo. Zobaczymy, jak ci to pójdzie.
Ja? Ja jestem pracownikiem. To ty nagrywasz sobie tam na, na czole GoPro zakładasz i nagrywasz.
No. Przydałoby się, żebyś ty też coś nagrywał.
Eee, po co?
Żeby były jakieś wstawki. Tam, jak ty odwalasz manianę jakąś.
Lepiej nie.
Lepiej nie?
Lepiej, lepiej nie.
Ludzie się przestraszą, tak?
Tak. Nie będą nagry-, nie będą nas oglądać.
No.
No.
To chyba, że...
Dokładnie.
Dokładnie.
Kurna, w pogodę mówili, że dziś śnieg padał, a dobrze, że nie pada, bo skosiłbym.
Kur... W lipcu!
No. Nie, bo może mam zagraniczną tą telewizję chyba.
<laughs>
Nie wiem tam.
Naj, najwidoczniej. W lipcu śnieg padać, ty to kurwa.
Kurwa. No co?
Może jakieś załamanie pogody, nie wiem, no może masz rację, nie wiem.
Dokładnie, może się co? Może jesień się zamieni z latem, a lato z zimą i co?
No, może. Jesień z wiosną, jak jest, jak już geniuszu.
I co? I wtedy będzie lato.
No lato z zimą, a jesień z wiosną.
No. No.
No. Ty to...
No i wtedy będzie zima.
No, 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 no. I, i co wtedy? Jak będziemy kosić?
Słabo.
No.
I to pole jest duże. Ja pierdolę.
Ta? Co ty nie powiesz? No wiem. Ale hajs też jest duży, więc się przyda.
Hajs. Hajs musi się zgadzać.
Siano, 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 hajs.
Dokładnie.
Dokładnie.
Też tak, też tak sądzę, też tak sądzę.
Kończymy. No ta, ta, ta. Kończymy sobie drugie pole właśnie.
No, a ja nawet jeszcze nie skończyłem swojego pola, a ty skończyłeś drugie.
Ostatni, ostatni przejazd. No a ty jak tam się bawisz, co? Jak manianę odwalasz, co?
No i dobrze, koszę pole.
Skosiłeś chociaż jeden zbiornik?
Robię sobie. No, już przyczepa jest cała, tylko sobie zbiorę jeszcze stówę w tym zbiorniku i dowiozę sobie, wysypię i znów będę kosił.
A, no dobra, dobra.
Dobra, dobra. To, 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 to ty sobie myślisz, że ja się opierdalam?
Więc tak to robisz. No. Słuchaj. Nie zdziwiłbym się.
Ja też bym się nie zdziwił.
No właśnie. To ja nasze kury jakieś chyba zepsute są, kurde.
Roboty. <laughs>
W ogóle jajek nie znoszą.
Za młode są jeszcze może.
Nie, się starałem wybrać takie, wiesz, już takie, takie git. Żeby był już lekki zarobiek.
W ogóle nie ma kurwa jajek, w ogóle nie ma.
No nie, no serio nie ma. A ile już mamy?
Bo one są... Czekaj. One wydajności mają mało.
No a przecież mają żarcie, to powinno wydajność iść do góry.
A zobacz, czy one mają te żarcie. Czekaj, zobaczę. Jak one żarcia nie mają.
Hmm. No jak nie? Powiem ta ziarno sto procent.
No ale nie mają więcej, trzeba mieć stówę.
Nie trzeba mieć stówy, tyle też im wystarczy.
Więcej trzeba dać, gdzie to ziarno jest?
No tak, i będziesz kupował ziarno, ta?
Nie.
I dobrze, bo nie masz nawet uprawnień. <laughs>
Bo co, bo co? Z innej, z innego kraju to już jest gorszy? Bo co, z Ukrainy to gorszy jestem?
Jak z innego kraju? Mówię, że ty z Polski.
E, mieszkam w Polsce.
A, aha.
No, a tak to jestem Ukraińcem. Uciekłem od wojny.
Jezu, nie musiałeś tego mówić. Wiesz. No dobra, dobra. Tylko to twoje podanie było napisane, że ty z Polski, ale dobra. A nie, że mieszkasz w Polsce.
To chyba tam małym druczkiem przeczytałeś.
Ta?
Chyba nie czytałeś małym druczkiem.
No, najwyraźniej.
Napisałem, ma-, napisałem małym druczkiem. Mieszkałem w Ukrainie.
Nie umiesz czytać.
No. No a ty pisać. Po co po takie coś pisać małym druczkiem?
A, a ty, a ty mówić?
Nie no, ja mówić umiem.
Nie.
Ta, ta, ta. Dobra, bo zaraz, zaraz wrócisz, kurde.
No tak.
Co ty tu robisz tym kombajnem?
Nie. Kosze.
Tutaj?
Tam.
Jak stoi i nic nie robi, to co ty kosisz niby?
Bo jadę teraz zawieźć zboże.
Dobra, manianę odpindalasz.
No ja, na pewno.
Musimy się, muszę się zastanowić nad twoim wynagrodzeniem, kurde, bo to...
Dobra, bujaj się.
Zamiast, zamiast robić, to ty, kurde, na dziewki lejś, leziesz.
No i dobra. A co? Nie mogę?
No za mój hajs?
Myślisz, na co to? Na zboże.
No.
Na zboże biorę je.
<laughs> Dam ci jedno ziarenko zboża.
Dokładnie.
No, to chyba, że...
No chyba, że.
Musisz sobie znaleźć tego swojego Simpsona, kurde, bo to... Za niedługo, jak będziemy szukać tego ciągnika, to przydałby ci się.
No. Co będziemy... A może od tego by kupił, jak się nazywa? Z tego chłopa z Osieki?
Od prezesa?
No.
Nie wiem, nie wiem, a on ma jakiś tam ciągnik na sprzedaż w,
Mówi, że jak będziemy chcieli, to możemy się odezwać.
w promocyjnej cenie?
Nie, no nie gadałem jeszcze z nim, ale powiedział, że jak byliśmy tam, ty robiłeś, a nie, jak ty, no jak ty jechałeś do tego, jak się nazywa, zawieźć tam y, kiszonkę, to mówił mi, że ten, że ma jak będziecie chcieli czy coś, to on się do niego odezwać, to cię ogarnie.
No ta, to to mówił, że jakiś ciągnik by sprzedał. No. O Jezu! Kosz na śmieci się pali. Nie dam rady. Nie przychodzą do ciebie alerty?
Nie, bo ty, ty jakby jesteś tym samym właścicielem tej O S P.
Ty dołączyłeś w ogóle do, do O S P? Ty jesteś tam?
Nie, nie, nie.
To, a, no to dobra, to nieważne.
Ja, ja mówię, ja mam, ja jestem pracownikiem, a nie jakimś O S P. Co ty sobie myślisz?
Niech się pali, no.
My tam pole mamy jakieś? My jakieś tam pole mamy w ogóle.
No ta, no takie małe chciał.
Skąd to mam te pole?
No, no z, z samego początku jest.
Nie pamiętam.
Przecież. No, zachlałeś i nie pamiętasz, no właśnie. Tak to z tobą jest, tak to z tobą jest.
Dobra, weź, nie hejtuj mnie, bo zaraz skończę, zaraz skończę z tobą współpracę.
Jestem z gangu Rodrigueza! No, no, ta. Ciekawe, kto ci tyle da wynagrodzenia. Jak sobie będziesz szukał innego.
Nie wiem, może chłopcy osieki, nie wiem, przyjął.
Ta! Bo on potrzebuje.
O, potrzebuje. Ma dużo pol, dużo ciągników. Blisko bym był swojej dziewczyny.
U, to wy już dziewczyny, dziewczyna i chłopak?
Dawno. Dawno.
Kurde.
Ty zacofany jesteś.
To widzę, nieźle się bawisz.
Zacofany jesteś.
Albo może powiem wam, zrobię to z takie jedno zadanie. Pokażę wam, jak to wygląda ogólnie, bo to jest mod. To znaczy niby dodatek taki, oficjalny dodatek z, od Giant Software, czyli Straż Pożarna. Tylko muszę przejść na inne gospodarstwo, zrobimy sobie jedno zlecenie. To chyba też hajs dostaniemy, co nie? A po... czekaj, po co?
No ale nie, nie nasze gospodarstwo, tylko na tamte.
No, tylko ja muszę przejść po prostu na gospodarstwo T. Potem e, kliknąć, kliknąć na nasze... Nie. A, i no, i wyznacz podwykonawcę i teraz mogę wrócić na nasze gospodarstwo. No, o, i teraz działa. I teraz zobaczcie, weźmiemy sobie jakieś, kurde, tutaj kot na drzewie, dobra. Lecimy. E, odpalało się. Jak tu syrenę się włączało?
A home.
Silt. Keypad jeden.
A
O, mam, dobra. I jedziemy. Nie wiem, czy mnie teraz słyszycie. Co to za jakaś przyczepka? A. Wow! Odpiąć muszę ją. Dobra, lecimy na zlecenie. Gdzie to zlecenie jest? Gdzie ono jest, ty? Ja wziąłem w ogóle to?
ukradli.
Czekaj, bo ja chyba tego nie wziąłem. No kurde, ślepy jestem. Jak to jest zaznaczone?
To mryga.
To co, to tutaj? Nie, no to jest skup. Kurnia, czekaj. Czyżbym wam jednak nie pokazał? <gasps> A jak przejdę na gospodarstwo inne? Nie no, muszę im pokazać, bo jak już powiedziałem. Już tak zrobię. O, mam, dobra. Lecimy. X D, jak, na, jak przechodzę na nasze gospodarstwo, to tego nie widać, czaisz?
Bo to nie jest na naszym gospodarstwie jakby ta O S P, nie?
Dobra, lecimy. Syreny włączamy. Pierwszy wyjazd O S P na tej serii. Gdzie to jest? Ja muszę na mapie sobie patrzeć. Mogłem wziąć e, e, samochód z armatką wodną, a nie ten. Bo ten nie ma armatki wodnej. Ale dobra, to też dam radę. Gdzie to się pali? Pole się jakieś pali. Ty chłopie, kurde, normalnie. Ej, jeszcze pożaru pola chyba nie mieliśmy, co nie?
Nie, ja, mieliśmy już.
Pola? Na pewno mieliśmy bel.
No.
Jak sprawdzaliśmy, testowaliśmy na początku. Ale pola? Fajczy się.
Było, było.
Włączamy syreny. Uuu, ale mi tutaj te. I gasimy! No, więc tak to wygląda. Fajne nawet stworzyli. Nie myślałem, że takie coś dodadzą w ogóle. Kurde, w ogóle się to nie gasi. Powiem ci, ciężko jest.
No jest różnie.
No, tak sobie znika ten ogień. Tak w sumie w ogień musimy wchodzić, żeby to ugasić.
Ugniatasz go nogami.
No, dokładnie. I...
Koniec. Mistrz wypracy. siedem tysięcy, to sobie przelejemy może na konto, co ty na to? Jako że z O S P jesteśmy?
Możesz.
No siedem tysięcy na konto.
Milion dwadzieścia mieli dopiero teraz.
No ale zawsze coś. Dobra, i to zrobię takie jedno tylko zadanie, żeby wam pokazać, co się, jak się z tym je. Może kiedyś stworzymy taki oddzielny odcinek specjalnie z właśnie takich akcji strażackich.
Można jak najbardziej.
No. Wrócimy sobie na bazę, czyli na sklep. <laughs>
Dobra baza. To nie jest tak, że, to nie jest tak, że ja ją wymyśliłem.
No, musimy... Musimy zna-, ej, musimy... O, dobra, musimy znaleźć jakiś, e, mod z taką stacją na przykład Straży Pożarnej. Bo na tej mapie chyba nie ma takiej normalnej.
No. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
A na niektórych są. Dobra, sobie stajemy tutaj. O, ty! Ty! Chłopie!
To.
Ma, zaraz ci to pokażę coś. Zaraz tylko muszę odstawić samochód. Gasimy. Wyłączamy światła. Patrzcie, co ja tu mam. Yy, chyba na to gospodarstwo muszę przejść. Dobra, jedziemy do niego. Gdzie ty tam jesteś? Tam jesteś, dobra.
Na polu.
Kurde, jak tym się skręca ciulowo na kierownicy, chłopie. Dra- O! W słup wjechałem. Pa co mam?
Driver.
Wyjdź na chwilę z tego.
O kurwa, znalazłem mojego Simpsona.
No chłopie.
A gdzie on stał?
No tam, jak wypożyczaliśmy od niego lawetę tam koło tego typa.
O, to on, kurwa, dziad złodziej.
No on ci musiał go ukraść. Ja...
To weź go na gospodarkę naszą.
Na gospodarkę pojechać? Dobra. Jadę.
Dziad złodziej.
Złodziej, no co?
Weź go tam schowaj do garażu.
Może by nikt nie ukradł znowu. Jak ty? No i teraz możesz do swojej narzeczonej jeździć.
No.
Kurde, gdzie tu droga jest?
Nie no, szkoda, nie, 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 nie narzeczona.
Jeszcze. Kiedyś ślub.
No jest?
Dopiero muszę oświadczyć się.
A kiedy? Oświadczyny.
Nie wiem. Nie chce mi się teraz tego robić.
<laughs> Za dużo roboty w polu.
Dokładnie.
Ale to zapindala, powiem ci.
No co? Silnik sto dwadzieścia pięć.
O, nieźle. Sekunda i stówkę, ile do setki? <laughs>
Ech.
Strach się bać tyle jechać, ale to dobra. Może nie umrę. Coś tam umiem jeździć. Motorami.
Motorami umiesz jeździć?
No.
Masz, a masz prawo jazdy? Kategorię B? Nie, kategorię A, nie, to jest kategoria.
A co cię to? Z policji jesteś?
Nie, tylko grzecznie się pytam.
Mam kategorię B, to wystarczy.
Ja.
No ta.
Tak będziesz głupi.
Co?
Nic, nic, nic.
No, no, no. Ty tam uważaj to, na to, co mówisz.
Bo?
Bo mówię, wypłaty nie będzie.
Czy ja dostaję?
Mieszkasz u mnie, wystarczy ci.
No tego mówię. Czy ja dostaję wypłatę od ciebie?
Ale wiesz, zaraz możesz też i nie mieszkać.
Dobra, bujaj się, co?
Dobra, zaparkujemy sobie tu ładnie. Pod wiatą. Schowany, żeby nikt nie ukradł znowu. Żeby gruby miał jak jeździć do swojej lubej.
Ja, może i lubej.
Może, może i lubej. Lubel. Lepsu.
Jego Bella.
<laughs> Tak, dokładnie. A ja będę kończył ten odcinek. Pamiętajcie o komentarzu hashtag gruby, gruby robi w polu, jakoś tak to było.
No, albo łatwiej napisać, nie wiem, gruby pole już. Łatwiej, żeby.
No, jakoś tak.
Coś takiego.
No, więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Ze mną był Witek.
Siema.
Do i do następnego. Siema, nara.